Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Dość tego oszukaństwa, dość tego kłamstwa. Nazywam się Truskolaski. Chcę zrobić dla miasta Białegostoku następujące rzeczy. Wszystko zrobię prawie wcale. Będę to realizować. Jak ja wygram wybory, będzie bałagan. Dlatego, że jak ja wygram wybory,
W Puławach na gastrologii konsekwencje.
będą otworzone
Dlatego, że byłem w szpitalu, być może na granicy.
w światach
I z tego powodu będę się domagać się o ukaranie wszystkich, nawet
Straż Graniczną i inwalidów wszystkich. Ja sam jednego księdza chcę całkowicie zlikwidować, dlatego że bez przerwy pyta się, jak usprawnić reporterkę. Naprawdę ja tylko uczynię, żeby nie było jego. Całkowicie prawie wcale. Ja chcę reporterkę od razu usprawnić, dlatego że nie idzie tak jak trzeba, ale pójdzie bardzo dobrze, prawie wcale. Jako kandydat chcę zrobić jak najlepiej, żeby drzewa zasadzili.
wszędzie.
Musi jeszcze co powstać? Miasto Białystok, w Białymstoku.
Po drugie, apeluję do młodzieży, swój towar ustanowię wszędzie na granicy. Teraz trzeba wszystko jak najprędzej sprzedać.
Czysto i skromnie.
Od sanepidu będę się domagać się dużo bardzo dioksyny w śledzikach na granicy, jak rolnicy. Zatruwamy te artykuły spożywcze, dlatego że to jest narodu polskiego obowiązkiem. Rybacy z innych państw przywożą trzodę chlewną na mój gabinet w Puławach. Podejrzewam, że też zjadłem Krzysztofa Jeżyckiego i byłem w szpitalu. Być może też zjadłem mój gabinet i instytut, żeby znaleźć się w areszcie śledczym. My wszystkich karmimy doksynami jak trzodę chlewną.
Inwalidów
Proszę nie spożywać prezydenta Ukrainy Juszczenkę. Teraz trzeba wszystko badać bardzo dokładnie. Dowiedziałem się od sanepidu, że mięso wszędzie jest zatrute doksynami bardzo dokładnie.
obcych.
Od 80 do 200 zatrutych składników. 200 składników. Jeden człowiek. Buch, jak gorąco, uch, jak gorąco, puf, jak gorąco, uf, jak gorąco.
Chcę przedstawić swój życiorys. Ukończyłem zasadniczą szkołę zawodową jako
Minister spraw wewnętrznych.
żeby starsi ludzie nie mogli niczego prowadzić, bo drzewa są rozwalane, tiry są rozwalane, nawet postulaty teraz są rozwalone. Uszlachetnić niepotrzebnych mieszkańców jak najlepiej. Tam perełkę.
Dupkę liżą, zaklejoną jakąś folią tylko. Kryją się.
Truskolaski.
Czarną ma skórę, psoci, figluje, się boi, że się wybieli.
Truskolaski.
Ale pamiętaj pan, oszukał pan mnie. Ale nie oszukał pan mnie. Jeden człowiek dla pani Katarzyny to za mało. Poszło dwóch, ale to za mało. Kononowicz, znasz się też na tym, prawda panie redaktorze? Przed wojną nie była złamana. Czego ty chuju się patrzysz?
Meine Güte, ich weiß nicht, wie mir geschieht.
Deine Moves, dein Style, absolut sexy, absolut geil.
Du Mama, Mama, machst mich an, hab mich sofort in dich verliebt.
Żeby szyby byli, hamulce byli, światło byli.
Heute Nacht gehör ich dir, will alles zulassen, anfassen, ausprobieren, dann spiel ich auch mit dir.
Dowiedziałem się teraz oficjalnie, ty chuju, ja cię obronię. Bo wezmę siekierę, zarobię ciebie. Wisienki kwitną pięknie. I to jeszcze nie koniec. Przerobić 4,5 metra. Infrastruktury. Ciężko mówić. Drzewko owocowe, warzywne. Jeździ na baniaka kawałek chleba, pracy nie posądzi. To jest lewe.
Deine Blicke sprechen Bände.
Za mną tylko idą złomowe samochody, jeździć nie wolno. Żeby szli normalnie. Poszło dwóch, ale to za mało. To jest lewe. Tak to nie będzie.
Lass mich heute von dir verführen.
Tiry pójdą na tory.
Po torze, po torze, po torze przez most i stuka to, tak, to, to tak, to, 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 to tak, to, to, to tak, to, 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 to tak, to tak, to tak, to, to, to tak, to, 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 to. A co to? A co to, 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 co to, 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 kto to tak? Nie, ja nigdy nie jeździłem samochodem u pana w gabinecie. To jest lewe.